Kejby, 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 kejby. No siemano tutaj, prymusek kaktusek ze mną jest. Pokaż twarz, bo te...
Cześć, siema.
Czekaj, pokaż twarz jeszcze.
Cześć.
No, <laughs> widać go. Dobra. Byliśmy w Netherze, ale nie nagrało się, bo mi się komp y, nie podładował.
Rozładował niestety.
No właśnie, niestety się nie zapisał.
A dzisiaj idziemy w poszukiwaniu cave'ów.
Kejbu, bo, bo mamy dosyć Netheru.
Tak. Tak, my zaraz już mamy dosyć. Gaz, Gaz nas chyba trzy razy już zlikwidował i mamy ich dosyć.
Wolę klipę i spotkaliśmy Murzyna
Tak, tak, tego czarnego takiego szkieleta.
w Netherze.
No, jak byliśmy.
Szkoda, że się nie nagrało taka...
I może taki fajny miecz, jakby taki kamienno-złoty, kamienno-żelazny by zrobił.
No... No... Mówię wam, yy, te najlepsze odcinki nigdy się nie nagrają, a w ogóle mówię wam, taki, taka przygoda była i wy żałujecie, że nie oglądaliście. To my powinniśmy was przepraszać, bo to nasza wina.
No, żałuję.
Czy najbardziej to...
Nie no, my przepraszamy ich, tak? No bo się nie nagrało, tak?
Dobra, gdzie zapalniczka?
To, to wszystko wina komputera.
Mojej mamy, bo ona odłączyła.
No właśnie. Jak to się nam zostawiłem tego całego T N T, nie?
Gdzie są zapalniczki tu?
Zapalniczki? Ja nie mam. Dobra, idziemy szukać cave'ów tak dookoła domu, nie?
Za chwilę, bo będziemy razem chodzić po kejwach.
A spoko.
Tylko puszczę T N T. A nie, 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 nie tu.
Ja sobie będę szedł tutaj. Myślałem, że tu jakiś cave jest fajny.
A ja kiedyś myślałam, że jak się włączy wygaszacz, to oni też nie widzą nic. Durny kanale.
A tak jest, czy nie?
Nie, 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 nie. A wiesz, że oni i tak nie będą tego oglądać?
Jak? Co? A co?
Tych, tych nagrań?
Jakich nagrań?
Uwaga, piźnie coś.
Coś mi piznęło.
Zniszczyło do netheru portal.
Tu jest sorry.
Opa, jaki cave! Tu może chodźmy.
Czekaj, jaki cave? Gdzie tu cave'a widzisz? O, strzały fajnie. Super strzały są. O, nowy łuk zrobiłem.
Tu jest cave.
O!
Ja idę do tego cave'u.
Pokaż.
Patrz tu, za mną. Kopałem cave. Pa, tutaj coś znalazłem.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj można się kopać. O, dirt. Coś podejrzanego.
Żelazo.
O, coś tam jest. Chodź za mną.
Czekaj, gdzie ty jesteś w ogóle?
E, my mamy dom, to może tam zrobimy kopalnię?
Gdzie ty jesteś? Czy tu cave'a widzisz?
Ja pod ziemią już.
Ale gdzie ty jesteś?
Idę, idę po ciebie.
Boże, gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
Ty jesteś w tym cave'ie. Bo ja tu puściłem T N T, chodź za mną.
Aha.
Bo tam się wkopałem trochę i patrzę i coś tam się ciekawego jest.
Jakiś lag. Tu? Nie.
A za mną, patrz. Tu i dalej trzeba się wkopywać, będzie coś fajnego. Dobra. Nie wiem, jak chcę wejść.
Mhm.
Dobra, mamo, nie gadaj, wiem, że chcę wejść.
Siema. Ty, my utknęliśmy.
Ja będę...
Ja będę kopał cobblestone'a.
Idę na chwilę do tego. Aha! Ja.
Piszcie w komentarzach ten.
Dobra, ja idę szukać innego cave'a.
Piszcie w komentarzach, czy fajnie nagrywamy. Bo jak nie, to możemy zakończyć.
No, dokładnie.
Wystarczy tak powiedzieć. Chyba, że wam się po, chyba się, że większości się podoba.
O ile w ogóle ktoś to ogląda.
No, no, bo nikt się nie będzie tak, bo nikt nie będzie taki inteligentny, żeby pisać Prymusek Kaktusek.
Ja idę do naszej kopalni. I Minecraft.
No. O cholera. Piwna kanarka teraz.
Mhm.
No ciota z domu dziecka. Pytam się.
Domu dziecka do kanarka.
<laughs>
Co za ludzi.
Ludzi weź, naucz się wymowy. Dobra, idę spać. Nie no, idziemy kejby? Nie no, idę spać.
Ja sobie kopię tutaj węgla.
Kejby. O węgiel? Węgiel? Mówiłem, że jest kopalnia.
Nie, jestem w naszej kopalni.
A! <laughs> Sobie.
Kopię sobie węgla.
Sorry za siostrę, sorry za siostrę.
Ona lubi krzyczeć.
A, jesteś z naszej. O, szkielet!
Tylko zabij!
Tam mam łuk. A ja nie mam sprinta.
To coś zjedz.
No piw! O dwóch mnie atakuje.
Tak? Iść ci pomóc na ratunek?
No lepiej tak.
No, to ty, to ty uciekaj, uciekaj!
A!
Drą szybko zamykaj.
Czekam, zamykam drzwi.
Dobra, ja tu zaraz się uszykuję z mieczem, zaraz tam wyskoczę, wezmę takiego...
O, szkielet! A oni nie mogą strzelać przez drzwi, obok drzwi.
O, fajnie. Nie.
A ja mogę atakować?
Z łukiem na nich wyskoczę! O! Będę tak stał, tak się skryję i tak na nich z łukiem wezmę. Tak i od tak zajdę.
O, jakiś pies.
A to nie ja.
Ty, jakiś pies. Zabiję go.
Dobra, ja tu sobie będę powoli chodził.
I co? Gnoju. <laughs> Ratuj mnie.
Gdzie on jest?
Żarcie? Obok drzwi. Obok drzwi. Drzwi są. Ty, kto zabił psa?
Trafiłem. Ja! Nie trafiłem go.
To dobrze.
Patrz, jakie jest granie! Hehe!
No to mam zgranie lepsze niż z Patrykiem. Mam. Dobra, zabiłam wilczka.
Ale będzie to trzeba zalepać, zalepić potem dyrtem.
Mhm. Y, mówimy dyrta, nie dir, bo, na, bo oglądaliśmy Cytrusa i Świadka i oni tam...
Polecamy jego serię. Nie, jak coś informujemy.
Aha, ale... Wa...
Nie płacili nam za to, że ich polecamy.
Bo niektórzy tak myślą.
No właśnie. A jak coś...
Że oni nam płacili, że
Ale bardziej, po, ale bardziej polecam Rediego i J J-a, ale J J-a każdy ogląda. To nie muszę polecać.
oglądały.
No.
Już teraz nie oglądają ludzie.
A nie, może jakiś kurdupel ogląda. A tu trzeci odcinek.
Może.
Ej, idź spać.
Nie, ja teraz robię skrzynki.
Yy, niedługo na...
Eee, chyba słyszę tutaj jakiegoś zombiego.
Ja też. Yy, idziemy? Niedługo nagram skład yy, z mister Cukierkiem. Obiecuję wam to niedługo, niedługo. Dawaj, idziemy.
Dobra, poczekaj, tu jeszcze pochowam moje rzeczy, które mi są niepotrzebne.
Mam trzy serduszka. To są na bogato. Słyszę same.
Idziemy na podbój z ten, z zombiekami.
Tak? A dlaczego?
Widzę tutaj zombiego. Ła! Fuck, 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 fuck!
Oh, fuck! Fuck you, fuck you!
Dobra.
Sorry. Dobra, idziemy? No, ej, ja nie mogę sprintować.
Oh no.
O, zombie, zombie. Zabiję go. Mam trzy serduszka, ale idę.
Mój ex. Haha.
Fuck you. Który masz dziewiętnasty poziom.
No. Bo jeszcze zgarnąłem twojego expa wtedy.
A ja... Nie piszę gdzieś przed nosem gdzieś.
Idziemy? Sorry.
To mój dom. I twój.
Nasz.
E, zamknę drzwi. Idziemy spać?
No.
Śpiący jestem.
Ja też. Kilka dni tak bez spania.
A sprawdzę, ile się nagrywa.
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie.
To czternasty odcinek?
Tak, czternasty.
A tam by był piętnasty. O, już dzień.
No już by był. Weź sobie coś zjedz, chłopie.
Nie mam, ale ja na bogato idę.
No patrz, chodź tu, masz kilka tam. Chodź tu. Masz tu jeszcze trochę dla siebie, dla siebie tam.
Dobra, bracia.
No co masz za sobą?
Dzięki.
Masz tam trzy stejki. A ja sobie jeszcze wezmę ze skrzynki.
Wierny ziomal. Po co mi obsydian?
Schowaj go. Sobie wezmę tutaj żareło. E, no tutaj żareło było.
Ej, idziemy po tym odcinku, pogramy trochę poza odcinkiem i na boje, co nie?
A dobra, to jest. No.
Dobra, idę na wojnę. Idę do... A nie, idziemy? Do kewów?
No.
O, szkielet! Szkielet w wodzie!
Czekaj, ja mam łuk! Ja go zestrzelę. Daj. Będę się bawił w snajpera z łuku.
Ej, tu jest. Strzelaj w niego.
BUM! Prawy!
Ładnie.
BUM!
O ile zabiłeś go?
Tak.
A ja mogę tego espa?
He, he, he. Nie, bo trzeba mówić wcześniej, ja już byłem przy tym, dlatego już sobie go wziąłem.
Wejdziemy do cave'u?
Nie mogę sprintować, te durne zasady.
To zjedz sobie tego, to mięsa, nie.
Ale zjadłem. Mam pełną.
Co, co nie walnęło?
Mam pełna.
A to ty.
Chodź, idziemy?
No. Jak coś ja mam pochodnie.
Tak, to dobrze. Dasz mi trochę?
To mi się nie chce tego dyrta kopać. O Boże, chodź tu masz. Masz na połowę tam. Chodź tu za sobą masz. Dobra.
Dzięki. Yy, ile dałaś?
szesnaście chyba, czy coś takiego.
O, szesnaście, tak. Dokładnie szesnaście. Sobie zepsułem hasło. Sorry, że tak rzadko gadamy.
Kupiłem. No, jakoś tak.
A ja kopię tą stronę. Tą.
Dobra, to ja będę kopał taki pasek tutaj, a ty tam.
Mm. Pochodnie postawię.
Dobra, ja tutaj już postawiłem. Niech tam ci z levelem idzie.
Mm.
Ja się cofam, idę se ten, jak to ten, no jak to powiedzieć, yy, zenchantować zbroję.
I dwa.
Idę enchanty robić. Normalnie jak w Skyrimie. Mhm.
A ja wolę Minecrafta niż Skyrim.
Ja też wolę. Ale jakoś jak mi się skojarzyło z enchantem, to jak jakoś Skyrim, wiesz, i taki ma.
Ciekawe, co pierwsze wyszło, Minecraft czy Enchanting? Nie no, mi się wydaje, że Minecraft.
Ale o co ci chodzi, bo ja cię nie rozumiem.
To jaka pierwsza gra wyszła? Enchanting? Znaczy Skyrim czy... czy...
Na pewno Minecraft.
No.
Nie, nie, znaczy nie wiem. Mi się wydaje, że na pewno.
Patrz, puszczam T N T. Ile będzie? Jesteś gotowy? <laughs> Ja lubię puszczać takie padenie. Nie jakby.
O, dobra, jeszcze na piąty. Sylwester z enchanta.
A fuck you! Fuck you, Sylwester. O, jakie fajne! Petardy. Się tu puszczę. Jeden, dwa.
Dobra, ja mam zenchantowaną zbroję. Mogę iść teraz w kopalni, gdzie chcę. Poszukuję shot cave'ów, jak zgaduję.
O, węgiel! Tak, i znalazłam węgiel.
Ale nie mi chodzi, czy poszukujesz cave'ów.
Aha.
W taki oto sposób. Gdzie ty jesteś?
No, niszczy T N T i coś się znajdzie tam.
A gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? A tam.
A mogę ja? Bo ja mam strasznie, strasznie słaby poziom.
O, dobra, tam, po, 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 po co ci powiem? W razie czego możesz jak mi zbroję, ja ci zenchantuję.
What?
Oj.
Nareszcie mam poziom dobry.
Przynajmniej drugi. Kop sobie, kop. Daj mi trochę tego T N T.
Mm, ile?
Nie wiem, z piętnaście.
Masz, czekaj. Ile chciałeś?
Tutaj. A masz jedną zapalniczkę jeszcze, czy za dużo, czy nie? Dobra, rzuć te dwadzieścia tam.
Czekaj, yy, Yy, jest w domu chyba.
Aha, spoko, dobra, teraz skoczę. Ty, dlaczego tego...
Jest dwanaście minut nagrywa.
Wow, za chwilę kończymy, nie?
No.
Odcinki piętnaście minut, bo limit czasowy, wiecie, te sprawy.
No, te sprawy. Te sprawy!
Takie trudne sprawy.
Dobra, jak stąd wyjść teraz?
Zrobiłem wyjście.
A.
Jesteśmy zaraz przy farmie.
Dobra.
I
E, czemu portal nie działa? Ja go przy... zapaliłem. Sorry, że mama suka. A więc komentujcie, subskrybujcie.
żółty magiczny guziczek. Cześć!
Cześć!